Marcepanowe Pinki, piękny zapach, silny, może się fajnie sprawdzić, tylko jest bardzo ważna rzecz. Musimy to zawsze zrobić ostrożnie. Nigdy nie robimy tak, że mamy jedno pudełko i zasypujemy silnym zapachem. Nieważne, czy to marcepan, wanilia, jakaś czekolada i tak dalej. Zawsze to robimy, że trzeba to podzielić. Nawet jak mamy jedno pudełko, jedno opakowanie robaków, dzielimy to przykładowo na dwa pudełka i tylko jedno zasypujemy. Może zdarzyć się tak, że na dzikich łowiskach, tam gdzie mało kto łowi, gdzie ryba nie zna tej zanęty, może być, że te silne zapachy nawet będą odstraszały rybę. Może się tak zdarzyć. Więc to musi być zawsze bardzo ostrożnie, zawsze musimy mieć alternatywę, czyli dzielimy te robaki. Jeśli już coś chcemy zrobić z silnym zapachem, to zawsze musimy mieć wyjście, musimy mieć ten awaryjny po prostu, yy, yy, awaryjne rozwiązanie. To jest po prostu taki zapach z paczki w proszku i on fajnie się sprawdza do robaków.